Siemaneczko, tutaj po sejfy przyszedłeś, no to już ci od razu je pokazuję. Więc przyjemny park, jest ich ogólnie w grze tam chyba ze 60, ale ja wam pokażę tylko te, które są właśnie w przyjemnym parku, ponieważ one są bardzo blisko siebie i jesteście w stanie to zrobić w jednej grze, jeżeli wam się poszczęści, bo te sejfy są losowe, mogą się pojawić, mogą się nie pojawić. Jak się nie pojawią, no to masz niefarta, jeżeli są, no to jest fajnie. Dobra, więc tu jest pierwszy sejf. Akurat mi się on nie zrespił, więc sobie idę dalej do kolejnego sejfu, może w kolejnej lokacji mi się poszczęści. Więc proszę bardzo, lecimy sobie. Dosłownie. I tutaj może sobie wejdziemy nawet tędy. Właśnie w tym miejscu jest opcja, że zrespi nam się kolejny sejf. Ale czy mamy farta? Nie mamy, bo powinien być w tym miejscu. Więc skoro tutaj go nie ma, to lecimy sobie do kolejnego domku. I w tym... O, ktoś tutaj tak chyba chce sejfy. To ja sobie wejdę tędy dla szybkości. I zobaczę, czy jest safe. Bo safe powinien być w tym oto miejscu. I proszę bardzo, jest. Więc sobie go zbieramy. Na szybkości. Super. Możemy sobie wyjść z tego domku. Wszystko robimy bez cięć. Po co cięcia? Chcę, żebyście się połapali wszyscy. Więc jest domek kolejny. Tutaj na rogu powiedzmy. I w tym miejscu jest kolejny safe, ale teraz go nie ma. Więc lecimy do kolejnej lokacji, już jest ostatnia. I jest to ten oto budynek, taki specyficzny powiedzmy. Więc lecimy sobie na samą górę. I w tym oto miejscu jest safe, ale nie akurat w tym wypadku. Więc po prostu resetujecie sobie gierkę, lecicie kolejny raz do tych lokacji i liczycie na to, że wam się safe zrespi. I tyle. Więc elo.